Odkąd przesiadłem się całkowicie na granie na konsolach, zapomniałem o istnieniu takiego urządzenia jak monitor. Od 2008 roku z takiego nie korzystałem, bo zawsze wolałem rozwalić się na kanapie przed telewizorem i w taki właśnie sposób grać. W ciągu tych 12 lat, od kiedy gram tylko korzystając z telewizora, wiele się jednak na świecie zmieniło. W dniu, kiedy dostałem do testów monitor od AOC, poczułem się dziwnie. Byłem przyzwyczajony do raczej małego ekranu i garści ustawień. To, co jednak zobaczyłem, zwyczajnie wprawiło mnie w osłupienie. To, co zobaczycie w tym filmie, to starcie jaskiniowca z nowoczesną technologią. Mnie, człowieka, który od lat na monitorze nie grał, ze sprzętem, który sprawił, że sam rozważam kiedyś to, żeby przesiąść się z telewizora na monitor właśnie. Może na początek garść technicznych szczegółów. AOC AG322QC4. Uff. Ma przekątną 31,5 cala, zakrzywiony ekran i jest wypakowany nowoczesnymi rozwiązaniami. Od częstotliwości odświeżania na poziomie 144 Hz przez niesamowicie dobry HDR, kończąc na rozdzielczości QHD i technologii AMD FreeSync 2. To wszystko brzmi jak czarna magia. No, dla mnie też, szczególnie, że jak wspomniałem, moja przerwa w graniu na monitorze była ogromna, a połapanie się w tych wszystkich nowinkach to teraz prawdziwe wyzwanie. Wiecie, że recenzje czy testy sprzętu to dla mnie coś obcego, w końcu głównie zajmuję się graniem w gry i gadaniem o nich właśnie. Traktujcie więc ten film jak zderzenie laika z czymś nowym i nieznanym. No i powiem to od razu, monitor rozwija skrzydła na mocarnym komputerze. Ja jednak testowałem go na konsolach, gdyż mój laptop służy mi jedynie do pisania i klejenia tych moich wypocin. Niemniej jednak, nawet grając na konsoli, jestem pod wrażeniem tego, jak wygląda obraz na sprzęcie AOC. Zdaję sobie sprawę, że efekty najlepiej jest zobaczyć na własne oczy, jednak mam nadzieję, że film pokaże wam moc ukrytą w tym monitorze. Na pierwszy ogień poszedł Xbox One X. Chciałem zobaczyć najbardziej, jak będzie wyglądać Forza Horizon 4. Obraz ostry jak żyleta, HDR sprawiający, że moje oczy dostały orgazmu, a do tego zakrzywiony ekran, który tylko potęgował doznania.
W tym miejscu przyznać się muszę do tego, że to mój pierwszy raz z takim ekranem właśnie. Dotychczas nie miałem jeszcze okazji grać na takim. Zawsze sądziłem, że to niepotrzebny bajer, jednak po tych 2 tygodniach testów sam pragnę taki mieć. Głęboka czerń, niesamowicie piękne barwy. FH4 było pierwszym tytułem, jaki sprawdzałem grając na monitorze i byłem zachwycony. Nie sądziłem, że będzie mi się jeździło lepiej niż na telewizorze, którego używam na co dzień. Mimo mniejszej przekątnej ekranu czerpałem tu chyba dużo więcej frajdy z pokonywania setek kilometrów. Następnie postanowiłem zaszaleć. W końcu nie każda gra obsługuje HDR, a gracze nie kupują monitorów dla jednego tytułu, który będą katować. Odpaliłem Game Passa i zacząłem ściągać co popadnie. Od jakichś małych indyków po większe tytuły. Technologie użyte w sprzęcie od AOC sprawiły, że przy każdej grze czułem taką dziecięcą radochę. Większość z tych gier ogrywałem też na telewizorze, dużo z nich skończyłem, jednak spotkanie z tym monitorem obudziło we mnie coś, czego nie czułem dawno. Frajdę z obcowania z czymś nowym i nieznanym mi wcześniej. To, co testowałem, widzicie teraz na ekranie. Nie sposób wymienić wszystkich tytułów. Postanowiłem katować monitor wszystkim, co miałem pod ręką i ze wszystkim radził sobie wyśmienicie. Nawet wbudowane głośniki mnie zaskoczyły, bo spodziewałem się, że to nie będzie raczej nic specjalnego. A jednak nie mogę powiedzieć na nie nic złego. Fakt, nie ma tu jakiejś głębi z kosmosu i innych cudów, jednak jak na coś wbudowanego w sprzęt jest zwyczajnie w porządku. Z Xboxem monitor poradził sobie tak, jak powinien, więc do testu wszedł kolejny zawodnik, PlayStation 4 Pro. Niedawna premiera The Last of Us 2 to idealny moment, żeby sprawdzić, jak sprzęt poradzi sobie ze świeżym tytułem. Ponownie, jestem zachwycony. Jarałem się zresztą na tyle, że skończyłem grę właśnie korzystając z tego monitora. Ten idealnie oddaje ciemne barwy, których w grze jest sporo. Skradanie się i odbieranie życia zarażonym miało jeszcze lepszy klimat. Oczywiście tutaj było podobnie jak z konsolą Microsoftu. Zaczęło się od jednego z większych tytułów, a skończyło się na testowaniu wszystkiego, co mi w ręce tylko wpadło. Od gier na wyłączność PS4, jak na przykład Spider-Man, przez te wszystkie stada indyków, jakie się na konsoli pojawiły. Tak, wszystkim byłem zachwycony. Naprawdę nie sądziłem, że mój telewizor, choć dużo większy, sprawi, że będę żałował tego, że jednak nie zainwestowałem kiedyś w jakiś dobry monitor. Na samym końcu postanowiłem zobaczyć, jak monitor będzie się sprawował ze starszymi konsolami. W końcu nie każdy, kto ma taki bajerancki monitor, gra tylko w nowości.
Podłączyłem PlayStation 3 i znowu niebezpiecznie wkręciłem się w kilka gier, przez co same testy znacząco się przeciągnęły. Powiem więcej, bałem się, że nie wyrobię się z robotą, bo oczywiście skończyłem po raz kolejny trzecią część Maxa Payne'a i zabrałem się za inne klasyki. Nawet jeśli gracie na wiekowej konsoli, warto zainteresować się monitorem od AOC. Co prawda nie zobaczycie tu wtedy HDR-u i innych kosmicznych technologii, jednak frajda nadal jest wielka. No i obraz jest ostry jak nigdy przedtem, widzimy lepiej oddane barwy i serio, moje zakurzone PS3 dzięki temu sprzętowi przeżywa drugą młodość. Sam sprzęt ma też wiele ustawień. W filmie zresztą możecie na przykład zobaczyć tryb demo, pokazujący, jak gra wygląda, że tak powiem, normalnie, a jak na omawianym monitorze. Mamy tu przeróżne tryby do poszczególnych gatunków gier, możemy ustawić wszystko pod granie w strzelanki albo wyścigi na przykład. W zestawie jest jeszcze taki fikuśny pilot, który znacząco ułatwia poruszanie się po tych wszystkich ustawieniach. No i tak zachwycam się i zachwycam, ale czy monitor ma jakieś wady? No dla mnie jedną, cenę. 1800 zł to moim zdaniem sporo jak za taki sprzęt, aczkolwiek jestem w stanie zrozumieć, dlaczego to tyle kosztuje. AOC naprawdę się postarało, jeśli chodzi o wykonanie. Wszystko wydaje się solidne, a podstawą do monitora bez problemu można walczyć, jeśli na świecie wybuchnie epidemia zombie. Jest cholernie ciężka, a monitor dzięki niej stoi stabilnie i nic nie ma prawa się bujać. Dla miłośników kolorowych światełek są też LEDy, zarówno pod spodem monitora, jak i z tyłu. Można regulować zarówno ich moc, zmienić kolor na czerwony, zielony bądź niebieski, albo całkowicie je wyłączyć. Przyznam, że to fajny bajer, mimo że nie lubię, gdy ze sprzętu robi się przenośną dyskotekę. LEDy szczególnie zachwycały mnie, gdy grałem w nocy, dodawały klimatu i sprawiały, że bardziej wczuwałem się w grę. Czy mogę więc polecić ten sprzęt innym graczom? Z czystym sumieniem tak. Zaznaczam jednak, że jestem totalnym świeżakiem, jeśli chodzi o monitory, jednak 2 tygodnie spędzone z dzieckiem AOC pozwalają mi na te wszystkie zachwyty, które usłyszeliście w tym filmie. Jeśli macie wolne środki na takie cudo, szczerze polecam. Mówił do Was wulgarny gracz.